Gdzieś w milczeniu drżąca ziemia, w mrozie zrodził się stary lęk. Znów z północy idą widma, słychać pieśń, co wróży zło. Starzy łowcy dawno odeszli, ich miecze w legendach śnią. Lecz przepowiedź z bieli śmierci znów rozbrzmiewa pośród bram. Gdy na świat spływa cisza biała, gdy się kruszy stary znak, ziemia woła tych, co śmiali z demonem stanąć twarzą w twarz. W starych ruin serce płonie, kryjówka skrywa śladów szlak. Tylko iskra wśród popiołów może światło wskrzesić nam. Kiedy z nieba spływa biały cień, a nad światem zawisł strach, znów powróci cień odmętu i tylko odważni ocalą nas.
Biała Przepowiednia. Nowy pokój twórców Skrytki numer 16. Już wkrótce.